Cześć, drodzy widzowie, witam was bardzo i to bardzo serdecznie już w kolejnym odcinku z podziękowań za daną liczbę subskrypcji na tym kanale. Dzisiaj chcę wam podziękować za 3 subskrybentów na tym kanale. No to co? To zaczynamy, drodzy widzowie. Dziękuję wam naprawdę z całego serca. Co jeszcze? No, mam nadzieję, że będzie was jeszcze i to bardzo dużo, żebym mógł robić dla was filmy takie same. No i co? No wiecie, no tak jak mówiłem, no podziękowania są naprawdę króciutkie, nie? Dlatego dziękuję wam. A, i jeszcze nie przejmujcie się, mam katar. No i no jestem lekko jakby przeziębiony, więc tam to nic. No ale co? Dziękuję wam. Mam nadzieję, że będzie was jeszcze więcej. Możliwe, że dobijemy już 100 subskrypcji na tym kanale. Tego bym chciał. I co? No życzę wam miłego dnia. Miłego tygodnia. No i w ogóle. Więc zostawcie, drodzy widzowie, łapeczkę w górę, suba. No i co? Widzimy się jutro. Jutro, czyli w środę 26 marca, więc do zobaczenia. Cześć, drodzy widzowie.